Znajdujemy się w dawnej stolicy Polski, w Krakowie, tuż pod Wawelem, siedzibie królów polskich. Przebiegająca tędy ulica Stradomska łączyła dawny żydowski Kraków, Kazimierz, z chrześcijańską drogą prowadzącą do mm, rynku głównego, ulicą Grodzką, Plantami. Te dwa światy łączone tą ulicą stały się dzisiaj, w dwudziestym pierwszym wieku, miejscem dialogu, Centrum Dialogu przy Stradomskiej jedenaście. Dialogu między dawnym światem, który został tak tragicznie zniszczony, a współczesnością. Staramy się ten świat odkryć na nowo, przypomnieć, podkreślić jego blaski, będące wyrazem prawie tysiącletniej obecności na ziemiach polskich przybyszy żydowskiego pochodzenia z całej Europy. Przybyli tutaj, albowiem byli zaproszeni przez polskich książąt, później królów, aby zmodernizować Polskę. Wywiązali się z tego zadania świetnie. Do dwudziestolecia międzywojennego stanowili przeszło dziesięć procent naszej populacji, przeszło trzy i pół miliona ludności. Tu w Krakowie stanowili przeszło pięćdziesiąt procent lekarzy, siedemdziesiąt procent prawników. Byli to członkowie Rady Miasta, kilku wiceprezydentów miasta, a nawet prezydent Kaplicki, Kapelner był pochodzenia żydowskiego. Również szef garnizonu krakowskiego, generał Mont, był Żydem. Był najwyższym stopniem oficerem wojsk polskich. A więc byli to ludzie, którym tyle zawdzięcza współczesny Kraków. Cały dziewiętnastowieczny Kraków został zbudowany przez architektów żydowskiego pochodzenia. Byli to nauczyciele uczący również w polskich szkołach. Byli to przemysłowcy, członkowie Izby Przemysłowo-Handlowej w Krakowie w domu pod Globusem, którzy wprowadzili Kraków na salony ekonomiczne Europy. Byli to oczywiście drobni sklepikarze, rzemieślnicy, którzy tak tu w Krakowie, ale właściwie w całej Małopolsce, a właściwie trzeba powiedzieć w całej Polsce, stanowili w jakimś sensie kręgosłup ekonomii, struktur codziennego życia w małych miasteczkach, tak zwanych sztetl, gdzie żydowska była i piekarnia, i księgarnia, i szewc, i krawiec, i aptekarz, i lekarz. Trudno sobie wyobrazić, bez tych przybyszów, którzy stali się członkami naszej społeczności, współobywatelami, trudno sobie wyobrazić codzienne życie.
Jeżeli staramy się wracać do tej koegzystencji, współistnienia, to jest to piękne, że te dwie społeczności wzajemnie się uzupełniały, a kultury nasze się wzbogacały. Również języki się wzbogacały. Wiele jest słów zapożyczonych z hebrajskiego i w hebrajskim z polskiego. Jestem lekarzem i to jest dla mnie też interesujące, że wszyscy polscy królowie mieli żydowskich lekarzy. A więc y, nasze najwyższe struktury y, były chronione pod kątem zdrowotnym przez świetnych żydowskich lekarzy. Y, tu w Stradomskim Centrum Dialogu chcemy budować ten dialog między tymi dwoma społecznościami, przywracać pamięć młodzieży przyjeżdżającej z Hajfy, z Berszewy, z Jerozolimy, z Tel Awiwu. Przyjeżdżają tu jako wyraz hołdu dla pomordowanych, odwiedzają obozy koncentracyjne, ale chcemy również im pokazać nie tylko Holokaust, ale to, co Holokaust zniszczył, tysiącletnią, wspaniale rozwijającą się kulturę żydowską na ziemiach polskich. Pokazujemy w zachowanych pięknie synagogach średniowiecznych, jak w synagodze Wysokiej, ale również tu na Stradomiu, ten świat w oparciu o fotografię głównie, ludzi chodzących po ulicach, yy, grających w piłkę na boisku Makabi niedaleko stąd, harcerstwo żydowskie, tak zwane hacofe, które tak pięknie się rozwijało, młodzież, która wyjeżdżała na wakacje do Zawoi, do Rabki, do Morskiego Oka. Staram się pokazać tych ludzi, którzy tu również na Stradomiu wynajmowali tę piękną galerię na swoje święta żydowskie. Tutaj w pierwszym ogródku piwnym w Krakowie był teatr polsko-żydowski pana Wiśniewskiego. Przedwojenni krakowianie, dzisiaj osiemdziesięcio-dziewięćdzioletni, przyjeżdżają tu i mówią: tak, pamiętamy, tu w tym ogródku była estrada. Chcielibyśmy dzięki doktor Halce Kurleto i jej bratowi Jackowi przywrócić ten świat. Czy jest to możliwe? Jest to trudne, ale docierając do przedwojennych krakowian, którzy przeżyli Holokaust, Docieramy do ich wspaniałych zdjęć, dokumentów, ich pamięci. Ich oczyma obserwujemy te ulice, obserwujemy niedzielne popołudnie na linii A B, gdzie w dobrym tonie, pięknie ubrani, było wyjść na spacer. I są piękne zdjęcia z tamtych okresów. Jedna z moich, mogę już dzisiaj powiedzieć, przyjaciół przedwojennego Krakowa, Bronia Ginz, była bardzo piękna. I powiedziała mi: Panie Aleksandrze, miałem takie powodzenie, był to taki piękny świat, byliśmy w dobrobycie, rodzice dobrze zarabiali i to była nasza młodość tu w Krakowie. Wspaniałe gimnazjum hebrajskie, gdzie uczono po polsku i uwrażliwiano tę młodzież na polską literaturę, poezję. Słynny profesor Juliusz Feldhorn, poliglota, polonista, którego do dziś wspominają jego uczniowie. I kiedy dzwonię do nich, do Tel Awiwu, do Hajfy i pyta, pytam, czy pamiętają profesora Feldhorna, odpowiadają: co za pytanie, oczywiście, że pamiętam, to był taki wspaniały człowiek. Uczył nas polskiej poezji, uczył nas słowackiego, smutno mi Boże. I oni te wiersze recytowali na ap- apelplacach obozów koncentracyjnych, odarci z wszystkiego, z ubrania, honoru, głodni, przemarznięci, ale w ich sercach była polska poezja i to im, jak twierdzą, pomogło przetrwać dzięki przedwojennemu Krakowowi, dzięki wychowaniu w tych wspaniałych szkołach i dzięki wspaniałej polskiej literaturze. To jest jeszcze jeden z elementów naszego wzruszenia nad przedwojennymi krakowianami, którzy, jak nasz przyjaciel Marcel Goldman cytuje do dziś fragmenty Ogniem i Mieczem, który pisze wiersze i tu w Stradomiu, w tym Centrum Dialogu niedawno, wydając jego wiersze, zrobiliśmy promocję poetycką jego zbioru poezji. Chcielibyśmy, aby Stradomskie Centrum Dialogu było taką filią New Kraków Friendship Society w Ameryce, które grupuje krakowian przedwojennych, jak i Stowarzyszenia Krakowian w Izraelu, aby tu się spotykali, aby tu wspominali, jak to było niedawno, gdzie ich matki robiły zakupy, gdzie mieszkali na Sarego, Sebastiana, Świętej Gertrudy, na Majzelsa. Mają wspaniałą pamięć co do dat, numerów ulic, nazwisk. My z tego korzystamy, próbując odtworzyć ten świat.
Kiedy jako lekarz mam możliwość podróżowania po świecie, to odwiedzam zawsze przedwojennych Krakowian. I później tu w Stradomskim Centrum Dialogu oni jakby znajdują ten świat, który przestał istnieć, bardzo tragicznie. Najczęściej stracili wszystkich najbliższych, ale przychodzą tu i staramy się im oddać, że o nich pamiętamy, że mamy dla nich szacunek, że zasługują na naszą pamięć, albowiem ich, ich przodkowie od wielu lat budowali też Kraków, rozwijali ten kraj, byli współobywatelami naszego miasta i zasługują na nasz szacunek. Stradomskie Centrum Dialogu od przeszło czterech lat mniej więcej co miesiąc organizuje różne imprezy w postaci wystaw fotograficznych, wystaw obrazów. Zaprasza na koncerty, na promocję nowych książek. Buduje też przestrzeń pozytywną między lekarzami i pacjentami. Jako lekarz dla mnie to jest ważne. To też jest relacja dwojga ludzi, czasem wcześniej sobie nieznanych, którzy muszą zbudować pewną płaszczyznę porozumienia, zaufania. I tu spotykamy się, gdzie siada czterdziestu do pięćdziesięciu pacjentów i w jednym czasie mogę do wszystkich nich mówić. W przeciwieństwie w przychodni mówię tylko do jednego. Budujemy tu dialog również między ludźmi różnych zawodów, różnych generacji, młodych i starszych. Mamy tu spotkania studentów trzeciego wieku, ludzi starszych, którzy nadal chcą, chcą się czegoś uczyć. Budujemy tu dialog między ludźmi różnych religii, różnych narodowości, różnych języków. Aktualnie w Galerii Stradomskiego Centrum Dialogu pokazujemy planszę Statutu Kaliskiego, zbioru trzydziestu sześciu przywilejów ustanowionych w roku tysiąc dwieście sześćdziesiątym czwartym przez księcia kaliskiego Bolesława Pobożnego. Zatwierdził on prawa i obowiązki przybyszy żydowskiego pochodzenia, gwarantujące im bezpieczeństwo życia i mienia i równe prawa z miejscową ludnością chrześcijańską. To miało zapewnić ich pozytywny, dobry rozwój, ale równocześnie udział w reformowaniu kraju. Ten statut został pięknie w latach dwudziestych dwudziestego wieku iluminowany przez polsko-żydowskiego artystę Artura Szyka.
I pokazywany był osiemdziesiąt lat temu, w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim, tu w Krakowie, na, w jednej z galerii na Rynku Głównym. Dzisiaj pokazujemy go ponownie po osiemdziesięciu latach, równocześnie wydając po raz drugi Statut Kaliski w czterdziestu pięciu planszach pięknych, iluminowanych miniatur. Pokazujemy je tutaj w powiększeniu, aby podziwiać ich kunszt, ich koloryt, ich przesłanie, ich niebywałą jakość, albowiem Artur Szyk uznawany jest za największego miniaturzystę dwudziestego wieku, największego od czterech stuleci. Jest takie powiedzenie, że nikt tak jak Artur Szyk na tak niewielkiej przestrzeni nie umieszczał tak wielu symboli o tak wiel-, wielu znaczeniach. I to jest wielka prawda. Każdy z, każda z tych plansz pokazuje i polskich królów, i lekarzy żydowskich, i bojowników o, żydowskich o polską y, niepodległość, i y, rzemieślników żydowskich. I pokazuje ten świat tak, jak on naprawdę istniał. Artur Szyk chciał pokazać, że te dwa światy się wzajemnie przeplatały, uzupełniały, wzbogacały. Mówiąc krótko, że nie ma historii Polski bez historii Żydów, ani historii Żydów bez historii Polski. I to jest treścią naszej wystawy. Statut Kaliski wydany w ośmiu językach, albowiem Artur Szyk chciał, aby to przesłanie polskiej tolerancji było pewnym przykładem dla całej Europy, jest wręczany na tle tej pięknej wystawy wielu ważnym luminarzom polskiej nauki, sztuki, polityki. Między innymi wręczaliśmy ten statut tutaj prezydentowi miasta, profesorowi Jackowi Majchrowskiemu, rektorowi Uniwersytetu Jagiellońskiego, profesorowi Wojciechowi Nowakowi, jak również ambasadorowi Izraela w Polsce Cwi Rawnerowi, jak i konsulom rezydującym w Krakowie amerykańskiemu i francuskiemu. Tym samym Centrum Dialogu staje się placówką w jakimś sensie dyplomatyczną, a może to ma znaczenie, aby to przesłanie poszło w świat. Liczymy na to, że ta dobra nowina, która stąd, z tego Stradomia wychodzi w świat, będzie służyć temu i następnym pokoleniom. Chyba nie ma lepszego miejsca w Krakowie, jak właśnie ulica Stradomska, jak powiedziałem, łącząca Wawel z dawnym żydowskim Kazimierzem.
Albowiem tę, tą ulicą do dziś przechodzą tysiące turystów, dążąc na Kazimierz lub wracając w kierunku Wawelu, Kościoła Mariackiego, Plant i Rynku Głównego. Chcielibyśmy, aby tu wpadali, zachodzili, aby tu usiedli i chwilę poddychali światem przedwojennego Krakowa, światem hotelu londyńskiego, do którego kiedyś należała ta galeria, gdzie przybysze zostawiali swoje karoce, konie i szli piechotą do rynku głównego, nocując tu na piętrach tego pięknego hotelu londyńskiego. Czy uda się odtworzyć tę atmosferę, ten świat, urządzić ponownie ogród, teatrzyk na, na świeżym powietrzu, ekran filmowy? Chciałbym, aby to nam się udało, aby młodzież krakowskich liceów mogła spotykać się z młodzieżą z Izraela, bawić się przy tej samej muzyce, dzielić się wrażliwością nad pięk- piękna Krakowa, rozmawiać prawdopodobnie po angielsku, przełamując wszelkie bariery językowe, narodowościowe, ale znajdując pewne wspólne korzenie tu w Krakowie, gdzie jednej i drugiej społeczności prekursorzy czy protoplaści wspólnie, głównie pokojowo i yy, współpracując ze sobą, chociaż często te społeczności żyły oddzielnie, ale spotykali się na, na ulicach, w parkach, współpracowali gospodarczo, wymieniali się towarami, a na święta żydowskie i chrześcijańskie wzajemnie składali sobie życzenia. To jest takie piękne, jak dzisiaj dostałem życzenia Happy Hanukkah, a więc święto grudniowe żydowskie i Bożego Narodzenia i Nowego Roku. Myślę, że powinniśmy tym bardziej dzisiaj, po tej wielkiej tragedii Holokaustu, która się odbyła tutaj, na naszej ziemi, właśnie stąd powinien pójść hasło przeciwko ostracyzmowi z powodu różnic religijnych, preferencji nawet seksualnych, hasło tolerancji, walki z antysemityzmem, walki z eksponowaniem różnic między ludźmi. A wszyscy, niezależnie od pochodzenia, jesteśmy osobami ludzkimi i w tym humanizmie, w tym ponad barierami podejściu drugiego człowieka powinniśmy się realizować, wzajemnie wzbogacać intelektualnie, poznawać nasze kultury, zwłaszcza w wielonarodowościowej teraz zjednoczonej Europie.
Mamy skromne ambicje, ale również chcemy ten mały kamyczek dla lepszego świata tu w Stradomskim Centrum Dialogu dzięki naszym tutaj gospodarzom przyłożyć. Zapraszamy wszystkich przyjaciół, ludzi, którym ten dialog nie jest obojętny, do współpracy. Zapraszamy na Stradomską jedenaście w Krakowie, blisko Wawelu, blisko Wisły, w miejscu, gdzie spotykają się ludzie wrażliwi na drugiego człowieka.